Cześć widzowie, dzisiaj sobie powiemy o opuszczonym klubie sportowym. Klub sportowy powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, a obiekt stanowiący jego serce użytkowany był od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Z czasem stał się miejscem intensywnych treningów wielu utalentowanych sportowców, którzy osiągnęli sukcesy na najwyższym poziomie, zdobywają medale olimpijskie oraz krążki z Mistrzostw Europy i świata. Ich osiągnięcia przyczyniły się do renomy klubu, który stał się powodem do dumy lokalnej społeczności. Obiekt był też świadkiem niezliczonych, emocjonujących chwil pełnych radości, wzruszeń i wyzwań, które na zawsze zapisały się w historii klubu. Przez lata gromadził nie tylko sportowców, ale i pasjonatów sportu, którzy z radością śledzili sukcesy swoich idoli. Niestety w dwa tysiące dwunastym roku z powodu trudności finansowych obiekt został zamknięty.
To wydarzenie stanowiło wielki cios dla wielu związanych z tym miejscem. Mimo upływu lat obiekt wciąż budzi emocje i nostalgię. Wśród tych, którzy tworzyli tę sportową historię, wspomnienia o traumach, dążeniu do doskonałości i pasji do sportu pozostają żywe w sercach lokalnej społeczności. I na dzisiaj kończymy. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.